Siema, witam bardzo serdecznie. Jestem Kapik Gitarski i bardzo serdecznie na kanale w kolejnym odcinku z serii komentarz o taki Gitarski bardzo serdecznie. Oj, nie wiem, czy mnie dobrze słychać, jak nie, to bardzo przepraszam. Ale co? W tym odcinku będziemy komentować nową piosenkę Natsu. Pierwszą jej piosenkę, ale wiecie, wiem, że pierwszą jej piosenkę, ale ona też w tym jej śpiewa, więc to jest takie, wiecie, jakie jest, nie? No, ale wiem, że ona otwiera tam jakiś Natsu skład, więc się jeszcze przekonam, o co w tym chodzi. Ale jeszcze zanim to fajnie, jakbyście zostawili tutaj pod moim filmem lajkę, suba i też fajnie, jakby dzwoneczek, choć nie musicie. I też fajnie, jakbyście zostawili komentarz. A już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Też dzisiaj oceniamy na tą piękną naszą skalę, tą czteropoziomową, praktycznie 3, ale 4. Ale co, ja nie będę przedłużał. Jak widzimy, nasz piękny piękny obraz jest oczywiście brzydkich rozmiarów, bo jest taki prostokątny zamiast taki bardziej kwadratowy. Więc co? Ja mam tutaj Natsu duchy fit zapytajnik. Fit znaczy, że znaczy fety, znaczy, że z kimś śpiewa. Ale zapytajnik, czy z kim? Jakieś duchy? To może się będzie takiej, jak się nazywać, choć nie, to jest. No ale w sumie nie, bo ten Natsu duchy to tak jakby tytuł był, ale fety, nie wiem. Dobra. Mam nadzieję, że warto poczekać, a właśnie ona się pojawiła 7 listopada, ja to nagrałem 9, wy to oglądacie 10. I tak richtig ona miała się pojawić 31 października, a pojawia się dopiero 7 listopada, czyli tydzień obsuwy miała z nim. Okej, tu są osoby, które fantazji, dobry beat. Dobra, aha, jeszcze nigdy nie czułam takiego zażenowania. Polski YouTube spadł na psy, odkąd się pojawiło wszystko pokroju tych ludzi, takich piosenek, okej. Pierwszy satysfakcjonujący mnie komentarz, a teraz słuchamy. Czekajcie, czy to są te osoby, te, które z nią będą? Chyba tak. Jestem tego pewien, ale chyba tak. O, Joker. Tak by jak był chłopak, był podobny, nie? Tutaj jakaś... Kto to jest?
Ciągną się za mną duchy przeszłości. Jeden pilot, wiele imion, ludzie bez litości.
Za siebie nie patrzę, za szczęściem zaczynam pościg. Karma is a bitch, po trupach zostaną kości. Boss bitch, boss bitch, znowu wchodzi boss bitch.
Je, na czemu to jest to słowo? No, nie powiem jakie, a i czemu? I czemu są takie ujęcia?
Po trupach zostaną kości. Boss bitch, boss bitch, znowu wchodzi boss
I czemu jest taka scena? Powiedzcie mi.
bitch. Dawaj mi to wszystko, dzisiaj nie zamierzam pościć. Pierwszy milion, drugi, trzeci milion jak na Wall Street. Jeszcze się przekonasz, kto to pierwsza dama Polski.
Kto to pierwsza dama Polski? Pierwsza dama Polski, o ile się nie mylę, jest ta żona prezydenta, jedynie, że chodzi influencerskiego youtubersów, ale... Aha, może ona, no to taka mini drama. Może być, że ona niby chce być tą pierwszą.
Gdy zapada zmrok, nie chcę już się bać. Tańczę całą noc.
Aha. To kolejna osoba śpiewa i to jest chyba jej ta koleżanka, która często występowała na jej filmach.
Ze mną Natsu skład.
Na co skład właśnie.
Buzia baby face, dupa XL size, piękna.
Aha, dupa. Czekajcie.
Ze mną Natsu skład. Buzia baby face, dupa
Aha, dupa XX XL size. Mhm.
XL size, piękna Paula, a nie piękna faja.
Weź, czemu wy takie ten? Używacie tekst, piękna faja.
Wy możecie stać. Bawię się tym życiem nieustannie Harley Quinn. Cała branża nosi maski nie tylko na Halloween. Nie chcę żadnych fake friends, a ta cała branża fake. Jeśli będzie trzeba, wyjaśnimy to na fake. Albo High League?
Aha.
Zależy, kto da więcej.
Ej, w sumie to jest fajne, bo patrzcie.
Trzeba, wyjaśnimy to na fake. Albo High League? Zależy, kto da więcej. Bo chcą mnie chłopcy
Aha, to było akurat fajne.
Malika Montany. Z moją bestii zawsze się wspieramy. Wygrywamy z demonami, które nieraz chciały zabić nas.
Po co na TV gada?
Smacznej dramy, sprawdzaj Instagramy.
Psycho. Natalia. Paulina Hoch. O, to właśnie ona była. Seglax. Psycholka. To by się tak nazwał. No to normalny.
Mua.
Nie chcę więcej słyszeć twoich kłamstw. Jeśli będzie trzeba, na końcu zostanę sam. Chciałem ci dać wszystko, ale ty nie chciałaś brać. Lucyfer jak Morningstar, witam cię u piekła bram. Nasze płonie przy Diablo, a serce chłodne jak fantom. Teraz robię tylko banknot, rączki robione pod palmą. Jubi się cieszy jak Joker, chcę mieć już tylko jej głowę.
On wygląda tak, jakby miał doma.
Jej uśmiech to moje fobie, a ja na sobie mam poker face.
Bedam pussy, robi ruchy, żaden bullshit, aha. Może wszystko, nic nie musi, wszystko Tak jak chciała, większe sumy, aha. Chcesz mnie dusić, prawda? Nigdy nie widziałeś tutaj takiej sztuki jak ja.
Nie, w ogóle. Sztuki, że co? Sztuki, no, jak nie kapicie. Jena, ale czemu to jest takie gówno? Jeszcze Natsu dobrze przy nich brzmi. To jest numer 1 w karcie na czasie, no.
Mówisz, jestem basic, okej, spoko, nie ma sprawy. Wiem po tym, że smak koszmarny masz jak macza maty.
Co?
Zajmę się wykorzystaniem, bo mi szansę dała Nati.
Czemu ona obraża Matę? Czemu oni Nati walą?
Zobaczymy, co mi powiesz, kiedy wsiądę do G-klasy.
Nic.
Rusaj z dupy i serducha jak oliwka Brazil.
Aha, czemu ona dupę pokazała?
Smażymy brokuły prosto z Hiszpanii i Kali. Nie jestem przedmiotem, a obiektem twych fantazji. Wszystkie moje laski krzyczą tylko psy, Olka!
Psycholka, jeśli tak nazwanie. Ej, to głupie.
A obiektem twych fantazji. Wszystkie moje laski krzyczą tylko psy, Olka!
Psycholka, jakie to jest głupie, idiotyczne wręcz. Tak samo się nazwać i tak o sobie mówić.
Duchy tańczą o północy, zawsze daję, o co prosisz. Hejtuj to, zgarniam sos, ręce mam pełne roboty. Wiesz, że nigdy nie mam dosyć, twoja dusza mój narkotyk. To nawet nie trailer, wyczuwam kłopoty.
Narkotyk.
Duchy tańczą o północy, zawsze daję, o co prosisz. Hejtuj to, zgarniam sos, ręce mam pełne roboty.
A, tu się powtarza.
Wiesz, że nigdy nie mam dosyć, twoja dusza mój narkotyk. To nawet nie trailer, ja dopiero zaczynam się droczyć.
Aha, a to dopiero to długo trwa nad. A koniec.
Ej, mocne, co w nas wstąpiło w ogóle?
Ej, co ja odwaliłam?
A ja w sumie nie lubię matę i matcha też jest w sumie spoko.
Czemu jest ej?
A ja mam w nią wywalone.
A masz?
A mam.
Natsu Boss Beach. Paulina jako miękka. O, Irlandia. Cegła jako Diablo. Psycholka jako psycholka. Najbardziej kreatywna. To jest takie produkcja by Natsu, okej, to jest takie głupie. Serio żałosne nazwanie się psycholka jeszcze takie ej, co sobie jena. Tragedia, aż ciarki cringe'u przeszły, nie? Dobra, więc co, miniaturka jest taka, jaka jest. No, trochę zobaczona, więc za to dajemy punkty, więc 6.
Teledysk był nawet fajny, znaczy taki no lepszy niż na pewno to, więc był taki 6,5. Tekst był głupi, żałosny wręcz, więc daję 4. Więc ocena końca to jest szybkie podsumowanie, bo to jest nie dość, że długi film będzie, ale to jest takie żałosne, takie głupie wręcz. To co oni tam robili, nie? Coś trzeba, dobra. Ja sobie to teraz liczę i do was mówię, więc no. To jest serio takie porąbane, ale najbardziej mnie to rozbawiło, że ktoś się nazwał samemu psycholka, nie? Jakim trzeba być idiotą, aby się tak nazwać? No sorry. Dobra, system daje 5,5, ja daję 4,5. No, nie będę uzasadniał tego, bo wiecie, jak już jest moje zdanie. Jest to jeszcze większe gówno, choć nie wiem, czy bym nie musiał walnąć aż do 3. No dobra, ale weźcie, zaznaczcie, czy jesteście za tym, czy za tym, bądźcie za tym. Choć ja bym był nawet 3,5. Pół. Ja bym był za tym jednak. No ale okej. Wypiszcie pod filmem, o tutaj macie, że za tym jestem. A ja co? Chciałbym wam serdecznie podziękować za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Więc wiecie co, fajnie jakbyście zostawili tutaj suba, najlepiej łapkę w górę, subskrypcję i też fajnie jakby z dzwoneczkiem, choć nie musicie. I też dobrze by było, jakbyście zostawili komentarz. A już nie będę przedłużał, tylko was zapraszam serdecznie do oglądania innych filmów. I się z wami żegnam, subujcie, lajkujcie, komentujcie i na razie, cześć, pa, pa, pa. Na razie.